Witamy w firmie ELEKTRIN, wiodącym przedsiębiorstwie branży elektryki, energetyki i automatyki przemysłowej o znaczeniu międzynarodowym. Od ponad 30 lat pomagamy firmom w codziennych procesach przemysłowych. W sposób kompleksowy zajmujemy się nowoczesną infrastrukturą elektryczną, od projektu poprzez wizualizację i testy, aż po wdrożenie. Projektujemy i wykonujemy zasilanie i sterowanie linii technologicznych. Analizujemy przebieg procesu kompletacji dostaw. Planujemy i kompletujemy dostawy rozdzielnic niskiego i średniego napięcia, gwarantujące wzrost efektywności całego procesu. Udoskonalamy proces produkcji poprzez przygotowanie, programowanie i montaż systemów automatyki przemysłowej AKPIA. Oferujemy regularne pomiary i przeglądy instalacji elektrycznych. Służymy pomocą i opiekujemy się klientem na każdym etapie realizacji projektu. ELEKTRIN to zespół wykwalifikowanych i doświadczonych specjalistów, którzy zajmują się kompleksową realizacją projektów w Polsce i Europie. Celem naszego zespołu jest ciągłe doskonalenie kompetencji, a 30-letnie doświadczenie gwarantem całego procesu technologicznego, jego bezpieczeństwa i efektywności. Współpracujemy z globalnymi markami, światowymi liderami swoich branż. Posiadamy certyfikat wiarygodności biznesowej oraz uczestniczymy w programie Przedsiębiorstwo Fair Play. Czujemy się odpowiedzialni za tworzenie nowych rozwiązań na miarę aktualnych potrzeb naszych klientów. Nowoczesna siedziba firmy z częścią biurową i konferencyjną oraz bogate zaplecze techniczno-sprzętowe to nasz dodatkowy atut przy realizacji zlecanych zadań. Jesteśmy solidnym partnerem w biznesie, firmą o ugruntowanej pozycji na rynku i ekspertem z zakresu innowacyjnych rozwiązań przemysłowych. ELEKTRIN. Nasze doświadczenie to Twoja przyszłość.